To, o czym ja mówię, to nie jest żadna wiedza tajemna. Wystarczy znajomość kilku praw fizyki, a także w ogóle fizyki tego całego motocykla. Dodatkowo mm, przydałoby się jakieś szkolenie z techniki jazdy. Jeżeli techniki jazdy instruktor nauki jazdy nie uczył, nie podpowiadał żadnych elementów techniki jazdy, to trzeba udać się na szkolenie z techniki jazdy już po kursie nauki jazdy. A tak przy okazji mam pytanie, bo wszyscy motocykliści wiedzą, że motocykl skręca, to ja mam do ciebie pytanie. Dlaczego motocykl skręca? A dlaczego ja o to pytam? Yy, Dlatego, że jeżeli będziemy wiedzieli, jak motocykl skręca, to będziemy mogli doskonalić umiejętność skręcania motocyklem. I te wszystkie narzędzia, które służą do skręcania motocyklem, będziemy mogli wykorzystywać. Więc miliony motocyklistów wiedzą, że motocykl skręca. Niektórzy wiedzą, jak skręca. Pytanie, czy ty wiesz, jak skręca motocykl, żebyś mógł ewentualnie doskonalić umiejętność skręcania motocyklem.